Zróbmy jeszcze ten przykład, rysując um, tak mniej więcej kształt wykresu funkcji. Parabola będzie miała ramiona skierowane do góry, ponieważ współczynnik a jest dodatni. Przez wierzchołek paraboli przechodzi oś symetrii o równaniu takim jak x wierzchołka. No i teraz liczymy x wierzchołka po to, żeby określić monotoniczność. Minusik przepisuję, następnie w miejsce literki b wstawiam minus osiem, a jest równe jeden. Minus z minusem to plus, ósemkę z dwójką skracam przez dwa, zostaje cztery. No to zapiszmy, że funkcja jest malejąca w przedziale od minus nieskończoności do czwórki. Tutaj przedział domykamy. No i funkcja jest rosnąca w przedziale od czwórki do nieskończoności. Następnie określamy y wierzchołka. Liczymy tę wartość, wstawiając w miejsce x do wzoru funkcji policzoną czwórkę. cztery kwadrat to szesnaście, odjąć osiem razy cztery trzydzieści dwa, dodać siedem. Minus szesnaście dodać siedem to się równa minus dziewięć. Zbiór wartości funkcji mieści się w przedziale od minus dziewiątki do nieskończoności.